Dzień dobry. W ostatni weekend w rozgrywkach La Liga doszło do nietypowej historii. Mianowicie po raz pierwszy w historii Realu Madryt nie widzieliśmy ani jednego Hiszpana w podstawowym składzie. To wszystko wyliczył Mr. Chip, znany hiszpański statystyk, co widać zresztą na tym twicie, że w meczu numer 4436 w historii, która liczy 121 lat, nie widzieliśmy ani jednego podstawowego Hiszpana. Oczywiście taka historyczna sytuacja, sytuacja bez precedensu, wywołała pewną dyskusję w hiszpańskich mediach i ogólnie w hiszpańskim futbolu. Z czego to wynika i czy Real Madryt nie popełnił jakiegoś błędu? Czy Real Madryt nie powinien sięgnąć po większą liczbę hiszpańskich piłkarzy, patrząc chociażby właśnie na ostatnie lata? I tutaj chciałbym tę sytuację sobie dokładnie przeanalizować. Dlatego będę potrzebował tutaj komputera, ponieważ mam sporo danych, żeby niczego nie pominąć. Jeśli spojrzymy sobie na obecną kadrę Realu Madryt, przede wszystkim pod kątem hiszpańskich piłkarzy, to kogo tam znajdziemy? Znajdziemy tam przede wszystkim wielu piłkarzy z hiszpańskim paszportem. Vinicius, Rodrigo, Militao, Fede Valverde, ale ich oczywiście nie liczymy. Liczymy Hiszpanów. A więc jeśli chodzi o Hiszpanów, mamy uzupełnienie składu, natomiast na bardzo wysokim poziomie, czyli Nacho Fernandesa, Jesusa Vallejo, czyli piłkarza, który przez wiele lat zapowiadał się bardzo interesująco, natomiast ostatecznie wielkiej kariery nie zrobił. Mamy Daniego Carvajala, tu przedstawiać nie trzeba, Alvaro Odriozola nie wypał transferowy, mamy Daniego Ceballosa, też trzeba powiedzieć, że jest to mimo wszystko nie wypał transferowy, choć naprawdę cenię tego piłkarza i do niego jeszcze tutaj wrócę. Marco Asensio, każdy zna jego historię, jego sytuację. Mamy Lucasa Vazqueza, cenne uzupełnienie składu. Mariano Diaza, którego możemy traktować także jako Hiszpana, jako produkt hiszpańskiej myśli szkoleniowej, piłkarza, który praktycznie zakończył karierę w momencie transferu powrotnego do Realu Madryt. Swoją drogą, kto pamięta jeszcze, że wtedy Sevilla bardzo zabiegała o ściągnięcie Mariano Diaza z Olympiku Lyon, ale w ostatniej chwili do akcji wkroczył Real Madryt i sprzątnął wspomnianego Mariano Diaza. Przechodząc dalej, jeśli spojrzymy sobie dzisiaj na najbardziej wartościowych hiszpańskich piłkarzy, to są dane oczywiście z Transfermarkt, czyli dane powiedzmy obiektywne. Tutaj te wartości mogą się delikatnie wahać, ale rzućmy sobie okiem na ranking najbardziej wartościowych obecnie hiszpańskich piłkarzy. Numer 1 Pedri stówka, numer 2 Gavi 90 milionów, numer 3 Rodri. I jeśli przelecimy sobie przez kilkadziesiąt nazwisk na tej liście, to chciałbym poznać Waszą opinię, który z piłkarzy, którzy znajdują się na tej liście, mógłby zostać kupiony przez Real Madryt. Po to, żeby odgrywać jakąś znaczącą rolę w tym Realu, po prostu po to, żeby być podstawowym piłkarzem. No bo oczywiście po tej sytuacji, po braku hiszpańskich piłkarzy w podstawowym składzie, ta dyskusja też napędza pewnych populistów w Hiszpanii, którzy oczywiście mogą Real atakować, że jak to tak Real taki antyhiszpański, dlaczego nie ściągają hiszpańskich zawodników. Ale pojawia się takie kluczowe pytanie, jakich hiszpańskich piłkarzy ten Real Madryt miałby ściągnąć? No i rzućmy sobie okiem na tych najbardziej wartościowych.
Rodri? Tak, to jest piłkarz, który miałby miejsce być może w podstawowym składzie Realu Madryt, natomiast Real zainwestował w Tchouaméniego, więc nie ma tutaj większego sensu. Mikel Oyarzabal. Zresztą dla mnie profil defensywnego pomocnika dla Realu Madryt to jest bardziej Tchouaméni, dla Barcelony bardziej Rodri. Mikel Oyarzabal jako taka fałszywa dziewiątka ewentualnie mógłby być. Piłkarz, który teraz wraca po zerwanych więzadłach. Marc Cucurella, numer 5, 65 milionów Chelsea zapłaciła za tego zawodnika mniej więcej. Czy ten piłkarz wygrałby rywalizację z Ferlandem Mendim? Nie mam przekonania, czy to byłby taki bardzo duży skok jakościowy w stosunku do Ferlanda Mendiego. Szóstym, wyobraźcie sobie, najbardziej wartościowym piłkarzem według Transfermarkt jest 26-letni Mikel Merino, czyli mega gwiazda dzisiaj Realu Sociedad, walczącego o Ligę Mistrzów, ale to jest piłkarz, który odbił się od Newcastle United i Borussii Dortmund. To jest szósty najbardziej wartościowy piłkarz według Transfermarkt. Niżej jest Ansu Fati, którego wartość spadła brutalnie ze względu na kontuzję. Siódmy jest Pau Torres, czyli obrońca, który obok Dawida Alaby nawet nie stał. No i tak jedziemy dalej. Fabian Ruiz nie mógłby grać w Realu, no bo jest konkurencja. Jose Gaya, gdyby Real ściągnął go kilka lat temu, no to być może. Dani Olmo, czy miałby miejsce w tym Realu? Moim zdaniem nie wepchnąłby się pomiędzy tych wszystkich Viniciusów i Rodrigo. Martin Zubimendi, konkurencja. Aymeric Laporte jako alternatywa dla Dawida Alaby jak najbardziej tak. Jeremy Pino nie. Gerard Moreno deptałby sobie po piętach z Karimem Benzemą. 30 lat, sporo kontuzji. Dalej mamy Marcos Llorente, Carlos Soler, Ferran Torres, Robert Sanchez, Brais Mendes, Alvaro Morata, Alex Remiro, Unai Simon, Borja Iglesias i Marco Asensio, numer 25. Który z tych piłkarzy mógłby realnie przyjść do Realu Madryt teraz, żeby w tym Realu grać? Ponawiam to pytanie. Jose Luis Gaya być może w lepszej formie wygrałby rywalizację z Mendim. Czy Oyarzabal wskoczyłby do składu? Nie wiem, mam wątpliwości. No ale lecimy dalej. Pablo Fornals, Hugo Guillamon, Pedro Porro. O, Pedro Porro jako alternatywa na prawą obronę myślę, że byłaby lepsza niż Lucas Vazquez. Tutaj mogę się pod tym podpisać, że zawodnik Sportingu rzeczywiście mógłby do tego Realu trafić, podobnie jak Nico Williams, który moim zdaniem jako prawo skrzydłowy w tym Realu Madryt mógłby jakoś swoją obecność zaznaczyć. No i lecimy dalej. David Raya, Canales, Sarabia, Grimaldo, Alex Moreno, Angelino. Ten piłkarz fajnie się zapowiadał, ale stanął w rozwoju. Reguilon, były piłkarz Realu. David Garcia, Brahim Diaz, piłkarz wypożyczony z Realu. Oihan Sancet, Thiago Alcantara, Koke, Luis Alberto, Dani Carvajal. I tak lecimy, lecimy, lecimy. Jest David De Gea, czyli Hiszpan, którego przecież Real Madryt chciał ściągnąć, ale w ostatniej chwili kwestia faksu, no i został Keylor Navas, nikt po nim nie płakał. Jak tak dojedziemy, słuchajcie, do miejsc numer 55, jeśli chodzi o tych najbardziej wartościowych piłkarzy, to mamy tam takich zawodników typu Adama Traore, Yeray Alvarez, Alex Berenguer, Igor Zubeldia, Alejandro Balde, no jego wartość tu jest akurat mocno zaniżona, Kepa Arrizabalaga wyceniany na 15 milionów, tak więc no też biorąc pod uwagę punkt wyjścia, odejście z Atletiku do Chelsea i kwotę, jaką Chelsea wyłożyła za Kepę, to tutaj brutalny zjazd. W każdym razie zmierzam do tego, że Jak sobie uświadomiłem, przeglądając tę listę najbardziej wartościowych hiszpańskich piłkarzy, jakich Hiszpania ma dzisiaj piłkarzy i ile ci piłkarze rzeczywiście dzisiaj na świecie znaczą, to jest po prostu, słuchajcie, dramat. To jest dramat. Nagrywałem odcinek o tej luce pokoleniowej, kiedy ze stanowiskiem żegnał się Luis Enrique, że to, że reprezentacja Hiszpanii nie odnosiła ostatnio jakichś wielkich sukcesów na arenie międzynarodowej, wynika nie tylko z tego, że miała słabego selekcjonera, bo nie miała, tylko wynika to oczywiście z tej luki pokoleniowej. Wynika to z tego, że futbol hiszpański przestał szkolić piłkarzy na tak wybitnym poziomie jak wcześniej. I tam padło też takie pytanie, którzy hiszpańscy piłkarze dzisiaj są topowi na swojej pozycji? Pedri, Rodri na pewno tak. Kto jeszcze? Naprawdę, no trzeba byłoby się zastanowić, który z piłkarzy hiszpańskich naprawdę może być oceniany jako jeden z najlepszych na świecie. Sergio Ramos oczywiście za ostatnie lata też bez dwóch zdań topowy stoper. A poza tym mamy bardzo wielu piłkarzy takiej średniej klasy europejskiej i to by było tyle. Jeśli spojrzymy sobie na najdroższe transfery Realu Madryt, jeśli chodzi o piłkarzy, którzy trafiali na Santiago Bernabeu, to wiecie, które miejsce zajmuje pierwszy Hiszpan, czyli najdroższy Hiszpan w historii Realu Madryt? 23. To był Xabi Alonso ściągnięty z Liverpoolu, miejsce 25 Alvaro Odriozola, miejsce 26 Asier Illarramendi, trzech piłkarzy swoją drogą związanych z Realem Sociedad, miejsce numer 34 zajmuje Sergio Ramos, więc historycznie Real Madryt też nie sięgał po zbyt wielu Hiszpanów. Natomiast problem polega na tym, <clears throat> że o ile w tym czasie, kiedy Hiszpania wygrywała Mistrzostwo Europy jedną, 2008, Mistrzostwo Europy 2012, czy triumfowała na południowoafrykańskim mundialu, o tyle wtedy Hiszpania miała naprawdę bardzo wielu piłkarzy absolutnie topowych na swoich pozycjach. Casillas, Torres, Villa, Xavi, Iniesta, jedni później, drudzy troszkę wcześniej. Wcześniej jeszcze był przecież Raul. Tam naprawdę przywijało się wielu fenomenalnych piłkarzy, a dzisiaj takich fenomenalnych piłkarzy po prostu brakuje. Jeśli spojrzymy sobie na wychowanków Realu Madryt, to według wyliczeń Marki, to są wyliczenia z ostatnich miesięcy, 47 wychowanków Realu Madryt występuje na poziomie Primera División, 36 wychowanków Barcelony, ale w zdecydowanej większości to są piłkarze bardzo, bardzo przeciętni. To są tacy piłkarze, którzy zostaną wyszkoleni i tam za kilka milionów euro na przykład mogą odejść do innego klubu. Raul de Tomas i różne tego typu historie, Mario Hermoso w Atletico. W większości piłkarze naprawdę bardzo przeciętni. Natomiast na pewno też jest tak, że nie ma miejsca w tym Realu, żeby ci młodzi dostawali czas na to, żeby się ogrywać. I często zresztą bywało tak, że kiedy ci młodzi zawodnicy dostawali szansę w Realu Madryt, Sergio Reguilon, nawet Antonio Blanco, czyli piłkarz, który ma problem w Cadiz. Słuchajcie, Antonio Blanco, który wskoczył jako alternatywa dla Casemiro i grał bardzo dobrze w dorosłym Realu Madryt, Ma problemy w Cadiz i za chwilkę ma odejść na wypożyczenie do Segunda División. Mnie najbardziej podobali się z tych wychowanków ostatnio lewi obrońcy, czyli Miguel Gutierrez, to taki lewy obrońca naprawdę świetnie wyszkolony, i Fran Garcia, czyli lewy obrońca fenomenalnie przygotowany fizycznie. Fran występuje w Rayo Vallecano, jest wymieniany jako alternatywa dla Alexa Moreno, który przenosi się do Aston Villa. Miguel Gutierrez występuje w Gironie. Wydaje mi się, że gdybyśmy połączyli w idealnym świecie Miguela Gutierreza i Frana Garcia, jednego obrońcę bardziej technicznego, drugiego bardziej fizycznego, mielibyśmy kompletnego lewego obrońcę, który wygrałby rywalizację z Ferlandem Mendim. A poza tym trudno mieć takie przekonanie, czy na przykład jakiś inny prawy obrońca rzeczywiście mógłby tam wejść i wygrać rywalizację z Carvajalem. Ja uważam, że spośród tych wychowanków, którzy ostatnio przewinęli się przez Real, fajnie byłoby zobaczyć w dłuższym dystansie tego Miguela Gutierreza. Nie ukrywam, że ten piłkarz naprawdę mi się podobał. Z wychowanków Realu, którzy dostawali szansę w ostatnich latach, też podobał mi się Borja Mayoral i moim zdaniem to jest taki zawodnik późno dojrzewający, późno rozwijający się piłkarz, któremu nie powiodło się przede wszystkim wypożyczenie w Wolfsburgu i to mocno wyhamowało jego karierę. Natomiast moim zdaniem jeszcze dojdzie do takiego momentu w karierze Borja Mayorala, kiedy ten piłkarz będzie w stanie strzelić kilkanaście czy 20 goli na sezon. Najwyżej się pomylę. Natomiast jeśli spojrzymy sobie, słuchajcie, na ostatnie lata i ktoś chciałby zarzucić Realowi Madryt, że Real Madryt nie ściąga hiszpańskich piłkarzy, to jest to totalny farmazon, ponieważ tak, chcieli ściągnąć topowego bramkarza na świecie, Dawida De Gea, nie udało się, ale chcieli i wykonali <laughs> naprawdę tam, włożyli maksimum wysiłku, żeby tego Dawida De Gea ściągnąć. Został Keylor Navas, tak jak mówię, nikt nie narzekał. Był Jese Rodriguez, którego karierę powstrzymała kontuzja. Jese, który dzisiaj jest piłkarzem Ankara Guczu, totalny niewypał, totalny zjazd. Ściągnęli Marco Asensio. Ściągnęli z powrotem ze Espanyolu Lucasa Vazqueza. Ściągnęli Isco, który miał odgrywać bardzo ważną rolę. Jeśli spojrzymy sobie na ostatnie lata, wybija się super piłkarz w Realu Betis, w młodzieżowej reprezentacji Hiszpanii Dani Ceballos. Co się dzieje? Trafia do Realu Madryt. Wybija się bardzo ciekawie zapowiadający się prawy obrońca w Realu Sociedad Alvaro Odriozola. Co się dzieje? Trafia do Realu Madryt. Więc jeśli ktoś w tym momencie na przykład chce zarzucić Florentino Perezowi, że on nie korzystał z rynku hiszpańskiego, przecież ściągnęli też z powrotem Alvaro Moratę. To jest bzdura. Oni sięgali po tych hiszpańskich piłkarzy. Tylko problemem było to, że hiszpańscy piłkarze po transferze do Realu Madryt nie potrafili, też być może ze względu na konkurencję, wskoczyć na poziom Toniego Kroosa, Luki Modricia i tak dalej. Przecież ci piłkarze, kiedy oni trafiali do Realu, to też nie zawsze było tak, że w każdym przypadku każdy od razu grał na topowym poziomie. Często piłkarze potrzebują czasu, natomiast ze względu na jakieś różne perypetie, także zdrowotne, ci Hiszpanie, Brahim Diaz, ci Hiszpanie po prostu w tym Realu Madryt kompletnie się nie przebili. No i nawet Marco Asensio jest piłkarzem, który tak przezimował w tym Realu Madryt do teraz, ale czy on tak naprawdę w 100% się sprawdził? Sprawdził się, bo tam trochę meczów Realowi wygrał, ale czy zrealizował swój potencjał, czy wykorzystał swój potencjał? Oczywiście nie. Więc z tego też wynika, bo mówiłem o tym przy okazji odcinka o Endricku, że Florentino Perez po tym, jak nie udało się sprowadzić Neymara, Powiedział swoim pracownikom, swoim asystentom, że następny Neymar już nie wymknie im się z rąk. No i Vinicius, Rodrigo, Reinier, Jesus, czy teraz Endrick trafiają do Realu Madryt. Natomiast to wynika nie tylko z tego, że nie chciał stracić kolejnego Neymara, ale też z tego, że jak się okazuje, ci Brazylijczycy dają większą gwarancję sukcesu niż młodzi Hiszpanie. I też, jeśli spojrzymy sobie na kanterę Realu Madryt, tych piłkarzy, którzy tam ostatnio dostawali szansę, Sergio Arribas, Peter i tak dalej, tych gości nie ma tak naprawdę w poważnej piłce. To są takie postaci, takie meteoryty, które gdzieś tam sobie przelecą i tyle. Nie wiadomo. Gigantycznym wyrzutem sumienia Realu Madryt jest Achraf Hakimi. Wychowanek, którego możemy traktować jako Hiszpana, jest Marokańczykiem oczywiście, natomiast możemy go traktować jako Hiszpana, ponieważ jest produktem tej hiszpańskiej myśli szkoleniowej, wychował się w Madrycie. Marokańczyk, Hiszpan. Tutaj rzeczywiście został popełniony ewidentnie błąd. Czy polityka transferowa Realu Madryt jest idealna? Idealna nie jest, bo zdarzają się niewypały niewytłumaczalne, niewyobrażalne jak Eden Hazard. Real Madryt też się myli. Natomiast ten odwrót od polityki transferowej związanej z Hiszpanami wynika z tego, że po prostu tych Hiszpanów nie ma. Tych Hiszpanów nie ma. Tu jest ta luka pokoleniowa. Luka pokoleniowa pomiędzy pokoleniem tych wszystkich Xavich, Torresów, Casillasów i tak dalej, a pokoleniem być może aktualnym, no bo zobaczymy, co ta aktualna generacja osiągnie. Natomiast ta generacja tych wszystkich, wiecie, Carlosów Solerów, Ceballosów, Fabianów Ruizów, te roczniki 9-3, 9-4, 9-5, 9-6, to są piłkarze oczywiście dobrzy, bardzo dobrzy, ale to nie są piłkarze wybitni. A Real Madryt musi ściągać piłkarzy wybitnych. Nie zawsze takich ściąga, ale mówię, że takie oczywiście powinno przyświecać im założenie. Dlatego moim zdaniem cała ta historia związana z brakiem Hiszpana w podstawowym składzie Realu Madryt nie powinna wywoływać jakichś wielkich znaków zapytania, czy jakiejś, nie wiem, polemiki, podlewania paliwem tej dyskusji, że Real Madryt stał się klubem antyhiszpańskim, bo po prostu to nie ma sensu. Asier Illarramendi, no przecież to też jest piłkarz, który wspomniany zresztą, który w Realu Madryt się nie sprawdził. Sergio Canales, różne kontuzje. Tych Hiszpanów przez Real wbrew pozorom przewinęło się naprawdę wielu i cała ta dyskusja powinna wywołać nie jakiś napływ populistów atakujących Real, że Real stał się klubem niekorzystającym z Hiszpanów, tylko ten fakt, no bo jest to fakt mimo wszystko, umówmy się, nietypowy, powinien wywołać, nie wiem, czy jakiś okrągły stół w hiszpańskim futbolu, jakąś taką debatę na temat tego, gdzie jesteśmy, dokąd zmierzamy. Często tak bywa, jeśli chodzi o futbol niemiecki, że kiedy reprezentacja Niemiec ma problem, żeby odnieść triumf na jakimś wielkim turnieju, to od razu wywołuje się taka wielka debata, podnoszą się głosy, eks-piłkarze, Mehmet Scholl, trenerzy, kto ma rację, czy ci laptop coaches, czy byli piłkarze, czy powinniśmy kreować więcej Effenbergów, czy więcej tam Kimmichów i tak dalej. Za każdym razem to jest stara śpiewka, jeśli chodzi o piłkę niemiecką, ale oni szukają tych rozwiązań i oni starają się te rozwiązania wdrażać, na przykład do piłki młodzieżowej. To nie wypaliło, to dołożymy to, to zmienimy to.
A w Hiszpanii mam takie wrażenie, że to cały czas tak leci siłą rozpędu, leci siłą rozpędu, tylko że siłą tego rozpędu kiedyś budowali Fernando Torresów i Xavich, a dzisiaj budują Carlosów Solerów. I to jest problem. To jest naprawdę gigantyczny problem, ponieważ dzisiaj tak naprawdę ci hiszpańscy piłkarze, których ja tutaj wymieniłem, ci wszyscy goście typu właśnie Carlos Soler, Saúl Ñíguez, Sergio Reguilón, to są piłkarze, którzy mogą grać w Atletico, w Sewilli oczywiście dobrej, nie walczącej o utrzymanie, w Realu Betis, może któryś w Barcelonie czy w Realu Madryt, natomiast to są wyjątki. Po prostu hiszpańska piłka kojarzona z tak wybitnym szkoleniem po prostu przestała szkolić na takim poziomie i ten stereotyp, który był aktualny przez wiele, wiele lat, przestał być aktualny. W hiszpańskiej piłce, ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale jest olbrzymi problem ze szkoleniem. Oczywiście jest problem z tym, że nie potrafią wyszkolić super dziewiątki, że mają kłopot z wyszkoleniem takich typowych skrzydłowych w typie Joaquina czy Nico Williamsa, że jest problem na przykład z wyszkoleniem takich twardych, agresywnych środkowych obrońców, przez to Raúl Albiol w wieku 37 lat cały czas jest topowym stoperem Primera División, że mają problem nawet z wyszkoleniem odpowiednika Casillasa, bo dzisiaj Hiszpanie, jest Unai Simon oczywiście dobry bramkarz, bardzo dobry nawet, ale niewybitny. Dzisiaj Hiszpanie nie mają nawet wybitnych bramkarzy. Oni kosztują bardzo dużo, dlatego że są Hiszpanami, czytaj Kepa, ale ile oni realnie dzisiaj znaczą w piłce. Dlatego mówię, mało kto zwraca na to uwagę, mam takie wrażenie, natomiast Hiszpania zaczęła mieć duży problem ze szkoleniem piłkarzy i to, że reprezentacja nie odnosi sukcesów, to, że Real Madryt nie stawia na Hiszpanów, nie wynika z jakiejś złej woli Florentino Pereza, bo łatwiej byłoby ściągnąć Hiszpana, taniej być może byłoby ściągnąć nawet Hiszpana niż Brazylijczyka, ponieważ sam Real wywindował kwoty za Brazylijczyków po historii Viniciusa czy Rodrigo, tylko po prostu tych Hiszpanów zwyczajnie nie ma. Może jakiś Arnau Martinez, Ivan Fresneda, może ci goście porobią jakieś kariery, Rodrigo Riquelme, ci zawodnicy występujący, Miguel Gutierrez dzisiaj w tych różnych Gironach czy mniejszych klubach, Gabri Veiga z Celta Vigo, może, ale ja mam takie wrażenie, że cała ta grupa po prostu może dojechać. Nie mówię o tych gościach z Barcelony, Pedri, Gavi, bo to rzeczywiście są duże talenty, zwłaszcza Pedri. Natomiast cała ta grupa przede wszystkim to mogą być piłkarze po prostu klasy europejskiej. W tym momencie przynajmniej wszystko na to wskazuje i jeśli pojawia się jakaś perełka, Carlos Soler, José Luis Gaya, no to Soler trafia do PSG, ale czy to jest gwiazda europejskiej piłki? No nie jest. José Luis Gaya cały czas jest w Walencji. No i cóż, i tak to wygląda. A cały czas są drodzy. Na to też trzeba zwrócić uwagę. Marc Cucurella kosztuje 65 milionów euro. Też wynika to z tego, że to był transfer pomiędzy klubami Premier League, że Brighton nie musiało sprzedawać i tak dalej, ale narodowość piłkarza też ma tutaj znaczenie. Dlatego chciałbym, żeby wymowa tego odcinka była taka, że to, że Real Madryt nie stawia na Hiszpanów, a jest to rzeczywiście rzecz bez precedensu i taka rzecz, na którą warto zwrócić uwagę i jest to taka bardzo fajna podstawa, taki fundament do dyskusji, z czego się to wzięło, to to nie wynika ze złej woli Realu Madryt, tylko to wynika po prostu z tego, że hiszpański futbol ma dzisiaj bardzo duży problem. To by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mówiłem jakiś czas temu, że tworzy się tutaj takie mini studio. Odcinek o Realu Madryt, co prawda tutaj jest Camp Nou. Chciałem Old Trafford, ale trafiło się Camp Nou. Tak wyszło. No i cóż, i to tyle. Piszcie w komentarzach, o czym chcielibyście usłyszeć jeszcze w kolejnych odcinkach. Ja zapraszam na kanał YouTube'owy Canal Plus Sport, na program Ola La Liga z ostatniego poniedziałku, tam skróty, bramki, kontrowersje i cała debata. Ale też zapraszam w środę na transferowy młyn, gdzie porozmawiamy sobie być może też właśnie o tym temacie, czyli o braku Hiszpanów w Realu Madryt, ale także o wielu innych tematach. Zapowiedziało się dwóch naprawdę bardzo interesujących gości w tym programie Transferowy Młyn, tak więc zapraszam, dzięki, cześć.